I goń go! Goń, goń, goń!
To by to mieli chociaż film.
Jest za ciepło dla nich pewnie.
No.
O, i kapeć się znalazł, tak myślałam, że
I goń go, ty teraz!
Teraz któryś nie wyrobi zakręt.
domowe w przedszkole.
Szybko, szybko!
I goń Mikołaja!
Jezus.
Przewrócił się.
No nie wiem, że pozbiera.
On ma nogę chyba łamaną też.
Misiu! Mikołaj!
Interwencja.
<laughs> Mają zdrowie.
Trochę się ten.
No chodź, Mikołaj, chodź. Zaraz padniecie, jeden drugi. Ale już coraz wolniej biegają.
No, coraz wolniej.
Da. Zmęczyły się dzieci?
Mikołaj.
Mikołaj!
Co szuka?
No, no, no.
Zabawek szuka?
Proszę, Pisiu, proszę. Chodź, ci pokażę, gdzie się Pisiu robi. Chodź. Chodź.
No.
Soniu, pokaż Mikołajowi, gdzie tu się Pisiu robi.
Mikołaj, chodź.
Chodź tu, Pisiu, chodź. Chodź, Pisiu. Mhm. Woda się rozlała.
A bo ty coś tam się w lewą stronę troszkę.
Oj, tu nie chodź, Niuniu, ja muszę to wytrzeć.
A co, wylał?
O, tak, to wiesz, to jest taki, wiesz.
No, ja mówię, ma co dawać takich rzeczy, bo...
Ale nie, bo to jest taki dziad.
Madzia, bo to się w lewą stronę zakręca.
W którą?
W lewą stronę gwint jest, żeby dzieci nie odkręcały.
O Jezu, skąd ja mam to wiedzieć?
Ej.
No bo trzeba patrzeć na znaki.
Weź to zrób, bo ja nie umiem.
<laughs>
Się dziwisz, że tak.
Nie ma. Gdzie jest Mikołaj?
No idź zobacz, gdzie jest. Biegnij po niego.
Pod telewizorem siedzą.